Gwiazdy programu Królowe życia w tajemnicy przed wszystkimi wzięły ślub. Po opublikowaniu w sieci pewnego zdjęcia internauci zwrócili uwagę na pewien szczegół, który wszystko zdradza. Niewiarygodne, fani przecierają oczy ze zdumienia. Show Królowe życia od początku cieszy się uznaniem w oczach widzów TTV. To sprawiło, że stacja zdecydowała się emitować kolejne sezony i zapraszać do programu kolejnych bohaterów. Sympatycy szybko wytypowali swoich ulubieńców, którym gorąco kibicują. Fani ochoczo śledzą ich w mediach społecznościowych, a ostatnimi czasy bardzo zaskoczyła ich jedna z publikacji. Błyskawicznie pojawiły się zapytania o sekretny ślub. Gwiazdy programu Królowe życia wzięły ślub w tajemnicy? Jeden szczegół zdradza wszystko. Gdy na antenie pojawili się po raz pierwszy, Polacy od razu ich pokochali. Rafał i Gabriel natychmiast zyskali sympatię widzów. Mimo wielu wzlotów i upadków, jakie przeszli w związku, udało im się pozostać razem, a nawet się zaręczyć, co fani mogli zobaczyć na antenie stacji TTV. Od tego momentu widzowie niecierpliwie czekali, kiedy dojdzie do ślubu, mając na uwadze, że w Polsce nie jest to możliwe. Rafał i Gabriel nie mówili o tym zbyt wiele, wyraźnie chcąc zachować tak szczególny moment dla siebie. Jedna z ostatnich publikacji Rafała na Instagramie zdradza, że ceremonia już za nimi, a oni oficjalnie zostali małżeństwem. Bohater Królowych pochwalił się widniejącą na palcu obrączką. Obserwatorzy przeżyli szok, widząc, że para nie zdecydowała się na upublicznienie ślubu. Fani długo czekali na moment, aż zobaczą bajkową ceremonię swoich ulubieńców, jednak ci ostatecznie postanowili podzielić się radosną nowiną dopiero po fakcie. Mimo wszystko internauci nie mogli odmówić sobie szczerych gratulacji. 2. Kochani, wszystkiego co najlepsze, czytamy.
Gratulacje, pisze fanka. Miłości pożycia kres, życzy kolejna. Gratuluję. Szczęścia kochani, dodaje internautka. Źródło: Instagram.